Spotykamy się dzisiaj na cotygodniowym treningu strzeleckim z broni krótkiej. Kolega będzie strzelał z
To nawet nie wiem, jak to się nazywa, no. Na Wesson, ale to było już dawno.
Peacemaker, z przedłużoną lufą.
Tak.
Ja natomiast będę testował dzisiaj CZ P09, napędzaną dwutlenkiem węgla oczywiście.
Tak, ale żeby uzupełnić wystąpienie mojego kolegi, to powiem, że dzisiaj strzelanie jest poświęcone Halloween. W związku z tym to nie będą zwykłe tarcze, a będą takie specjalne.
Oraz kruk.
Oraz krótkie. Okay. No to z kolegą teraz zaczynamy walkę zombie i zobaczymy, który więcej ustrzelił. I co? I najważniejsze, że celnie ustrzelił. Tak? No. Start. No dobra, u mnie poszło wszystko w lewo, a u kolegi poszło bardzo ładnie.
Wiem, ale też uzbrojoną broń
Tak, jeszcze tutaj w lewo.
obezwładniają.
Dobra.
Ale tu środek jest dobra. A skupienie jest, CZ jest dobra.
Dobra, to w takim układzie w tej rundzie wygrałeś. Druga runda.
Druga runda.
Druga runda. To idziemy sprawdzić.
Chociaż.
U mnie poszło w prawo, ale rozstrzelane. A kolega jedną muchę złapał.
Ale tak jedna była.
No to.
Ty wygrałeś, tak?
Jakby nie patrząc, druga runda wyszła na moją korzyść do 3 razy sztuka. Najpierw patrzymy u kolegi.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć jest.
O, 5 jest, tak, tak.
Trzy.
Jeden bardzo blisko. U mnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Już bardzo blisko.
Bardzo blisko.
Remis.
Ja myślę, zgadzam się z kolegą.
Remis.
Jest remis.
Bo chciałbym tu nadmienić, że po długoletniej,
W przerwie w strzelaniu z pistoletu.
przerwie całkiem nieźle. Do finału zakwalifikowało się tylko nas dwóch i jest remis.
Tak. I jest remis. Okej, dobra. Dobra. Miało być 5.
Walnąłeś 6, a ja 8.
No, kolega widzę, że tutaj normalnie go rozwalił.
A ja go tutaj, jak to się mówi, rozstrzelałem.
Ja również. Bez szans.
No dobrze, dobrze. Idziemy łeb w łeb. Póki co to nie ma szans, jest dobrze.
Nie ma szans.
Zombie zostało zmasakrowane okrutnie, ale tak wygląda, jakby dalej chodziły, ale dalej żyją, nie? I wiesz co? Ja to poprawię z łuku. Ja to z łuku poprawię, bo inaczej to będą dalej się szwendać po naszych tutaj stanowiskach ogniowych.
Koniecznie. Ołów nie działa, trzeba kołkiem osinowym.
I jeszcze kołkiem osinowym dobić.